I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Witajcie, z tej strony Pryma, to jest kolejny odcinek serwera Revential. Yy, na samym początku chciałbym podziękować za intro. Jest zajebiste. Dobra, przejdźmy do, mm, no, do gry. Yy, ogólnie to chciałem przeprosić za to, że nie wrzucałem nic. Po prostu nie miałem ochoty jakoś i jak widzicie, Aura G trzy, Wirek G jeden, oba mi wlazły z mm, M siedem. Dropłem sobie kolejnego riba z dwugłowego. I tak mówię, a sobie spalę, jednak udało się. Tego nadal mam. Dzisiaj kumpel może kupuje. Jak się dużo nie zmieniło, oprócz tego, że śmiertelka plus dziewięć. Żelka spaliłem u Kowala na plus dziewięć, bo się wkurwiłem. Pięciokątna będzie trzeba na dziewiątkę wbić w końcu. F M S-ik taki. Jestem bardziej teraz zadowolony z niego. W sumie to chciałem pogadać tak sobie od rzeczy. Tak widzicie, jestem w gildii u tego pana, pozdrawiam ciebie serdecznie. <laughs> Dał mi rangę fajną w YouTube, fajnie. W sumie tak, nie wiem co można, cztery trzy wbite. Eee, nic ciekawego się nie dzieje, na W O siedzę trochę. Może będę mógł przeczytać Kamola, to z wami przeczytam. Pewnie ee, nie będę mógł. Widzicie, mam trochę szponów nieznanych lekarstw. Eee, mam naszyjnik, o, ulepszymy sobie może. Nieznane, bez plus, dwa razy, staleczka plus sześć stoi. Klejnoty są trochę, trochę, troszkę drogie. No to co? U Kowala się nie będę pierdolił. I chuj, jak zwykle. I czy mogę? Legendary, bla bla bla. Pierdolenie. Aura! Czy wejdzie? Bla bla bla. Jak wpisujemy? Trenuj! Nie udało się. Po raz kolejny. Lipa. Mm. Dobra. Trzeba zjeść fasolki. O Boże, przyszedł. <laughs> No pali, pali. Niestety. Spadaj.
Mm, dobra, w sumie to tak. Ech, co za człowiek, <laughs> kurwa. Nie no, w sumie to chciałem tak sobie pogadać trochę. Teraz szkoła się zaczyna. Odcinki będą w weekendy, zobaczy się. Eee, no. No to tak, tak sobie pomyślałem, że sobie nagram, pierdolę do tego mikrofonu. Jeszcze trochę kół trzeba porobić, tu bić średnie plus trzydzieści pięć, zobaczymy co wejdzie. Naszyjnik P Z Kryt by się przydał, oba, oba okupił. <laughs> Co za łeb. No. To w sumie będzie na tyle. Albo mam sześć dodań, to wymienimy na zmianki. Kupił stal. Eee, dobra. Albo wiecie co, ja sobie to później zrobię. Nie chce mi się czekać teraz. Trzy zmianki, co mi może? Trzy. Dobra. Mniejsza o to, lipa. dwadzieścia. Mniejsza, to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie.